Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj ciekawa fraza z języka codziennego, zwłaszcza w amerykańskim, ale Brytyjczycy też tak mówią, zwłaszcza młodsze pokolenie. Otóż czasami się zdarza, że chcemy coś powiedzieć i mamy po prostu pustkę w głowie, dziurę w głowie, coś nam wyleciało, mamy chwilowe zaćmienie, nie możemy sobie przypomnieć. Mówimy, że mamy a brain fart. Uwaga, w dosłownym tłumaczeniu mózgowe pierdnięcie. Zapraszam przed ekran. No dobrze, moi drodzy, czyli jeszcze raz mamy zwrot have a brain fart, zaćmienie umysłu, coś nam wylatuje z głowy i jakieś przykłady. Tutaj czas przeszły I had, czyli miałem, tak, bo mamy zwrot mieć. I w czasie przeszłym miałem I had a brief brain fart, taki chwilowe, takie chwilowe zaćmienie and introduced him by the wrong name. Czyli co się stało? Zaćmiło mnie chwilę i przedstawiłem kogoś tam złym imieniem. No i teraz przykład autentyczny z pewnego filmiku, zaraz wam to puszczę. Policjant zatrzymał pana i pyta się what's the address on your I D, czyli jaki ma adres. On po prostu wszystko robi, żeby nie ujawnić swojego adresu. Jest po prostu osobą podejrzaną. No i on udaje, on udaje głupa, że niby zapomniał, wyleciało mu z głowy, ma chwilowe zaćmienie. No i mówi mm, I'm having a brain fart, tak? Czyli jakby w tym momencie, czas teraźniejszy ciągły, w tym momencie ma chwilowe zaćmienie i nie pamięta adresu. No i to jest ten filmik. Policjantka pyta
No.
Okay. What's the address on your I D?
what's the address on your I D?
Uh, it's um, and it's I just moved from there. It's um, and uh, I'm having a brain fart.
I'm having a brain fart. I jeszcze raz.
Okay. What's the address on your I D?
Uh, it's um, and it's I just moved from there. It's um, and uh, I'm having a brain fart. Uh.
I kolejny przykład. Pan tu opowiada, jakie czasami ma problemy z nagrywaniem filmiku, że coś mu po prostu wyleci z głowy, ma chwilowe zaćmienie.
Shows that the wet Jake. No! It's just one brain fart after another.
It's just one brain fart after another. Czyli co się dzieje? Ma jedno zaćmienie po drugim. Jeszcze raz.
Shows that the wet Jake. No! It's just one brain fart after another.
I kolejny przykład. Pani tutaj prowadzi jakiś wykład, chciała podać nazwę firmy, ale jej chwilowo wyleciała z głowy, ale to trwało dosłownie sekundę, może dwie, mimo wszystko przeprosiła. Sorry, I had a brain fart there for a minute, czyli niby przez minutę. Oczywiście to nie trwało minutę, zobaczcie.
In um, Ann Arbor, or close to Ann Arbor, um, called
Called, czyli o takiej nazwie i tu właśnie była chwila przerwy, potem sobie przypomniała Malloy Brothers.
um, Malloy Brothers. Sorry, I had a brain fart there for a minute.
No i te przeprosiny. Sorry, I had a brain fart there for a minute. Jeszcze raz.
Arbor, um, called um, Malloy Brothers. Sorry, I had a brain fart there for a minute.
I kolejny przykład. Pani podaje przepis kulinarny, ale niestety zapomniała dodać barwnika do ciasta. I co mówi?
Now I had a bit of a brain fart and I forgot
Now I had a bit of a brain fart. Miałem lekkie zaćmienie and I forgot to. Zapomniałam dodać
to add a little bit of pink food coloring.
a little bit of pink food coloring, tak? Czyli jakiś tam barwnik o kolorze różowym. I jeszcze raz.
Now I had a bit of a brain fart and I forgot to add a little bit of pink food coloring. We
I ostatni przykład na dziś. Pan Australijczyk prowadził lekcję, pokazywał, jak się wymawia pewne zwierzęta obecne w Australii. Już sobie powoli kończył lekcję, a potem sobie przypomniał, że miał na liście wspomnieć jeszcze jedno zwierzę. Tak więc na sam koniec jeszcze dogrywa, po czym ładnie przeprasza, prosi o wybaczenie i mówi:
God damn it, Pete. Number four was platypus. Platypus. Forgive me there, guys. Had a bit of a uh, brain fart.
Had a bit of a brain fart. I jeszcze raz.
Platypus. Forgive me there, guys. Had a bit of a uh, brain fart.
Dzięki, trzymajcie się.